Króluj nam Chryste, szczęść Boże, gorąco Was witam i wołamy od razu o moc Ducha Świętego. Przyjdź, Duchu Święty, ogarnij nasze serca, wypełnij nas całych. Proszę Cię, przyjdź do nas. Dzisiaj Ewangelia mówi o dziękowaniu. Jeden z uzdrowionych, widząc, że jest zdrowy, wrócił, chwaląc Boga donośnym głosem, upadł na twarz przed Jezusem i dziękował Mu, a był to Samarytanin. Jezus rzekł, czy nie dziesięciu zostało uzdrowionych? Gdzie jest dziewięciu? Żaden nie znalazł się, który by wrócił i oddał chwałę Bogu, tylko ten Samarytanin. Dziękowanie. Z dziesięciu jeden dziękuje. I to ten, który był obcym. Dlatego, że dla niego to nie było coś takiego, że mu się to należało. A my wiele rzeczy odbieramy, że to nam się należy. Zwyczajne rzeczy, które mamy dookoła siebie. I skoro nam się należy, no to czemu mam mówić dziękuję? Kiedy podziękowałeś żonie za to, że masz ubranie w szafie? Żona jest gotowa. Kiedy podziękowałaś mężowi, że samochód jeździ, że jest sprawny? Kiedy podziękowałaś, że są liście odgarnięte? To drobne rzeczy, które robimy dla siebie nawzajem, ale nie widzimy ich tylko dlatego, że są naszą codziennością i myślimy, tak musi być. Tymczasem słowo dziękuję zmienia oblicze. To jest dzisiejsza Ewangelia. Ten, który wrócił i powiedział dziękuję, doświadczył słowa Jezusa. Zobaczył twarzą w twarz Jezusa, który mówi do niego, który do niego się zwraca i on mógł powiedzieć dziękuję. Wrócił do czegoś więcej. To jest tak, jak dziękujemy, zyskuje ten, który otrzymuje to słowo, ale też i ja, który mówię dziękuję, również zyskuję na tym. Warto mówić dziękuję. To jest coś, co się opłaca, ale tu nie chodzi, żebyśmy mieli myślenie opłacalności, tylko żebyśmy słuchali Słowa Bożego. I skoro Jezus nam o tym mówi, a Jezus wie, że tak nas stworzył, taką mamy psychikę, taki mamy mózg, że w momencie, kiedy dziękujemy, zyskujemy. Dlatego nam o tym mówi. Dziękujcie. Bądźcie wdzięcznego serca. Dziękujcie Bogu. Rzeczy, które się wydają oczywiste dookoła nas, wzbudzaj wdzięczność, a zobaczysz, że będzie inna twarz. Inaczej będziesz funkcjonował. Dziękuj rano, dziękuj wieczorem dobremu Bogu, dziękuj w ciągu dnia. Panie, dziękuję Ci za każdego, kto ogląda Zoom, za te osoby, które rozwijają się już tak długo. I dziękuję Ci, że jesteś między nami, że tworzymy razem Królestwo Boże. Błogosławię Wam na piękny dzień. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Zachęcam, żebyście rozsyłali Zoom w różne miejsca, na grupach, na WhatsAppach.
Pokazujcie ludziom, że można trwać w Duchu Świętym. Kto jeszcze nie zrobił subskrypcji, do niej zachęcam, być może do komentarza. I tutaj możemy dalej pomodlić się teledyskiem Mocnych w Duchu. I dzisiaj Was zapraszam, żebyśmy byli patronami dzieł Mocnych w Duchu. Jak tutaj klikniemy ten Patronite, to nas przekieruje i wspierajmy to, co prowadzą w internecie, co prowadzą w ewangelizacji młodych, podczas warsztatów. Dużo dobra dzięki temu wsparciu. Dziękuję Wam za nie. Do zobaczenia.